Oficjalnie otwieram manifestację.
No już będziemy nagrywać. Czy, czy chcesz już nagrywać od początku?
Dziękujemy wszystkim za przybycie.
Możemy już teraz, nie? No. Dobra. Nie no, my jesteśmy ważniejsi niż oni. No, całe mieliśmy.
Witam bardzo serdecznie każdego z Was i każdą z Was. Bardzo dziękujemy, że jesteście tu dzisiaj z nami, solidarnie, pokojowo i co najważniejsze, ponad podziałami. Patrole obywatelskie jest to inicjatywa, która nie jest powiązana z żadną partią polityczną, dlatego chciałabym, aby to wybrzmiało. Nie współpracujemy, nie wspieramy, z żad- nie wspieramy żadnej partii politycznej. Dziękujemy kibicom.
Wielkie brawa!
Brawa, wielkie brawa dla nich. Jeszcze chciałabym prosić, apelować do wszystkich tutaj zgromadzonych w razie jakichkolwiek prowokacji, abyśmy zachowali zdrowy rozsądek. Jesteśmy tutaj pokojowo i niech tak zostanie. Myślę, że naszą manifestację można rozpocząć odśpiewaniem naszego hymnu narodowego. Do hymnu.
Bluetooth mode. Connected.
Właśnie wróciliśmy z granicy. Jest nawet chłopak, który dzisiaj do nas z granicy przyjechał.
Po hymnie.
Witam wszystkich tak licznie zgromadzonych tutaj. Chciałem poinformować Was o tym, że my Polacy, zresztą już pewnie sami wiecie, że jesteśmy traktowani jako ludzie trzeciej kategorii we własnym kraju. Wczoraj miałem sprawę w sądzie apelacyjnym, w sądzie okręgowym w Poznaniu, ponieważ miałem wyrok, od którego się odwołałem, za powiedzenie słów. To było też w sytuacji u nas w Śremie, która się wydarzyła, gdzie Kolumbijczycy pocięli naszych chłopaków i nagrałem filmik, na którym powiedziałem, że e, ciapaci, którzy nie potrafią się zachować, z naszego kraju wypierdalać. Za to dostałem karę dziewięć tysięcy.
To już była sprawa apelacyjna. Dostałem karę dziewięć tysięcy złotych, do tego oczywiście koszty sądowe, co będzie mnie kosztowało ponad dziesięć tysięcy. Za głupie słowo, którego nawet sędzia nie powiedział, czy to za słowo ciapaty, czy za słowo wypierdalać. Nie potrafili nawet określić dokładnie, za co ja dostałem tę karę. Jest to przykre, że my w naszym kraju jesteśmy tak traktowani. Imigrant podźga kogoś nożem, to powiedzą, że się przestraszył i zestresował. Ja powiedziałem dwa słowa, dziesięć tysięcy kary. Do tego mam dziewięć wyroków skazujących za organizowanie patroli obywatelskich. My musimy zacząć działać w taki sposób, żeby obalić tą władzę całkowicie, bo tam nie ma nikogo, kto się nadaje do rządzenia. Zresztą no, widzimy owoce ich pracy. Dokładnie, oni dostali odszkodowania po pięć tysięcy yy, za to, że byli zatrzymani, a, na, a nas karają. Jest to chore, przyszło nam żyć naprawdę w chorym czasie i my jako Patrole Obywatelskie pierwsze co staramy się, żeby zapewnić bezpieczeństwo w naszych miastach. Chcemy zatrzymać tą imigrację, nieważne, legalną, nielegalną, bo posłuchajcie, oni zrobią to tak, że to będzie legalna imigracja, bo powiedzą, oni przyjeżdżają do pracy, wystawią im papiery, nadają im nowe imię, nazwisko i my wtedy już nic nie zrobimy, bo powiedzą, że to jest legalne. Tak jak zrobiono w Niemczech, we Francji. Około trzy tygodnie temu w Niemczech w jeden dzień zatrzymano sto siedemdziesiąt osób, niemieckich patriotów. I po prostu ich, policja ich zabrała z domu. Zatrzymali ich za to, że bronili wartości niemieckich. I u nas dzieje się już to samo. Karają nas za to, że jesteśmy Polakami. Dla nich my, że jesteśmy Polakami, to już jest jednoznaczne, że jesteśmy rasistami. Nazywają nas rasiści, neonaziści. Bardzo dużo jakichś brzydkich określeń, z którymi tak naprawdę nie mamy nic wspólnego. I jest to, jest to w ogóle bezsensowne, bo to jest takie robienie takiej sztucznej atmosfery, byleby jak najgorzej na nas mówić. Bo oni myślą, że w telewizji dziesięć razy powtórzą kłamstwo i wszyscy będą w to wierzyć. No ale jak widać, nasz naród już się obudził dawno, nie jest taki głupi, nie słuchamy telewizji, nie wmówią nam wszystkiego, bo oni próbują, oni patrzą, mówią, to jest koło i mówią nam, że to jest koło, a naprawdę to jest kwadrat. I oni myślą, że jak to sto razy powtórzą, to my to łykniemy. Mają nas za takich debili.
Dlatego my na naszych marszach, na naszych manifestacjach nie życzymy sobie, żeby obojętnie jaka y, y, partia polityczna głosiła swoje racje, swoje przekonania, bo tu jesteśmy wszyscy równi. Y, weźmy pod uwagę to, że y, to są manipulanci. Oni próbują nas skłócić. Każdy chce, żebyśmy należeli do ich partii. Jest PiS, P O, Konfederacja, coś tam jeszcze. No ale... Tak, dokładnie. My jesteśmy wszyscy Polakami. Oni nas tylko kłócą. Wypierdolić tą całą politykę i rządźmy się sami. Bo już chyba wszyscy mają tego dosyć. Wmawiają nam jakieś bzdury, robią z nas idiotów. A jak ty bronisz swojego kraju, to jesteś neonazistą.
Słuchajcie, ja chciałbym przekazać mikrofon tutaj Mietkowi, to my stoimy na granicach, my jesteśmy niezależni, bezpartyjni i tak dalej. Mieciu, dla ciebie.
Dzień dobry Szczecin. Dzień dobry moje miasto. Kocham moich ludzi, moją ziemię. I dlatego stoję na straży naszej granicy od samego początku. Jestem jedną z pierwszych osób, ja nie pierwszą, stojącą na słupkach. Za chwilę było pięć, dziesięć, sto, trzysta osób. Bardzo jestem z tego dumny, ale też chciałbym, żeby nasze emocje nie opadały, żebyśmy cały czas utrzymywali się w tym stanie ducha narodowego, w którym teraz jesteśmy. I to jest mega istotne. Chwała Wielkiej Polsce! Słuchajcie, przyszliśmy tutaj do yy, chłopaków tylko dlatego, żeby porozmawiać na temat pewnej kwestii wspólnej. Wspólną kwestią jest taką, żebyśmy na tych granicach, nie tylko na granicach, ale na punktach, w mieście, gdziekolwiek, w naszych oj- ojczyznach małych e, tworzyli i strukturyzowali się. My musimy cały czas prowadzić, cały czas prowadzić akcję pod tytułem Pilnujemy własnego domu. A naszym domem co jest? Dziękuję, widzę, że rozumiemy się wszyscy. Słuchajcie, następna kwestia. Kwestia, która jest bardzo istotna. Bardzo się cieszę, że kolega tutaj poruszył tą kwestię. To kwestia bezpartyjności. Bo to, że jakiś tam promil ludzi jest w partiach, czy cokolwiek, mnie to w ogóle kompletnie nie robi. Robi mnie to, żebyśmy my wszyscy razem, czy taka partia, czy taka partia, czy taka organizacja, czy takie stowarzyszenie, czy taka fundacja, czy taka religia, mówimy o chrześcijaństwie oczywiście.
Jesteśmy jedną wielką Polską! Bez podziałów!
Słuchajcie, żebyśmy, Żebyśmy nie popełnili tego błędu, tego błędu, który popełnia Zachód. Ja wam tylko powiem taką szybciutką historię. Dwa dni temu musiałem być w pracy, no bo czasem trzeba pracować, nie? Żeby móc stać na tych granicach. A stoję na granicy dzień i noc. Potrafiłem przyjechać z pracy, z Niemiec i stanąć od razu na granicy. To też jest wynik mojego głosu. Natomiast co? Byłem w małym miasteczku, niedaleko granicy holenderskiej. Przepiękne niemieckie miasteczko. Bo wiemy, że potrafią ładne mieć miasteczka. A słuchajcie, ani jednego Niemca tam nie spotkałem. Wyszedłem z synem na lody i mnie zmierzyli jacyś turasi czy jacyś inni islamiści, bo byli zdziwieni, że w ogóle mieliśmy czelność usiąść z moim dwunastoletnim synem na placu i zjeść kurwa loda.
Brawo! Brawo!
To my to...
Polska to nasz wspólny dom!
Francja! Nie dopuścimy do tego w naszym kraju!
Słuchajcie.
Prędzej zdechniemy, niż kurwa się skonformizujemy!
Polska bez podziału!
Kocham te emocje, naprawdę.
Dajcie mówić, kochani, dajcie mówić.
Słuchajcie, teraz co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że faktycznie dobrze spotykamy się, ale tak jak jesteśmy tutaj tłumnie, tak też chciałbym widzieć was wszystkich tłumnie na granicy, bo emocje opadają, jest lato, mass media już zapomniały o nas, już jest temat nikły, tylko w nas wewnętrznie, w naszej duszy polskiej powinno to cały czas grać, bo inaczej stracimy ten nasz własny dom.
Nie może nas tu nie wchodzić.
A my nie możemy stracić naszego domu, bo gdzie my się podziejemy? Pamiętajmy, że to jest nasza ziemia od pradziadów. Nie mówimy tylko o tysiącleciu, mówimy i dalej. My tu się wychowaliśmy, tu są nasze geny. Tu są nasze geny, idą cały czas. Jeśli nas wyrygują z tej ziemi, to my już nigdzie nie znajdziemy swojej ziemi.
Polak w Polsce gospodarzem!
Będziemy jak psy, jak psy dla świata. Pracowici, kreatywni i bez ziemi. Chcemy tego? Chwała Wielkiej Polsce! I to chcę usłyszeć. Słuchajcie, następna kwestia. E, ja rozumiem, że różne organizacje, różne e, formacje teraz się potworzyły i gdzieś tam próbujemy grać w tym samym e, zespole. Ale kwestia jest taka, że musimy w takim razie, jak się tych organizacji mnóstwo porobiło, usiąść do wspólnego stołu. Nie powiem kurwa okrągłego nigdy w życiu, ale do wspólnego. Do wspólnego stołu.
Wspólny dom! Bez podziału!
Decydujemy wspólnie!
I słuchajcie, nie wiem, jak to zrobimy, ale pamiętajcie, że my potrafimy się zorganizować jako Polacy. Potrafimy stworzyć organizację nawet podziemną, która będzie działać doskonale. Ja nie namawiam tutaj do buntu, do buntu, poczekajcie, do buntu jakiegoś i tak dalej. Błagam was o to, żebyśmy się strukturyzowali, myśleli o tym naszym kraju i go bronili w taki sposób, jak możemy. Jak będzie trzeba przelać krew, przelejemy, oczywiście, ale do tego momentu, kiedy nie musimy, to róbmy wszystko, żebyśmy mogli być w bezpiecznej, naszej kochanej Polsce.
Gotowi na wszystko!
I teraz jeszcze jedna kwestia. Jeśli są gromadzone przez różne organizacje zbiórki pieniężne, takie, owakie czy jakieś, dobrze, ja rozumiem, że każdy chce się podzielić tym kawałek serduszka poprzez wszystko, ale jak się spotkamy wszyscy razem, usiądziemy do stołu, to będziemy mogli spożytkować te pieniądze naprawdę poprawnie. Tylko dlatego, żeby je wydelegować w odpowiednie miejsca. Nam na granicy brakuje mnóstwo rzeczy, ale tak naprawdę brakuje nam waszego serca i waszego fizycznego przebywania z nami. To nie musicie być tam setkami, ale wystarczy, że będziemy mogli się organizować w czasach, czyli zrobić sobie harmonogram. My już co po niektórzy padamy tam, że tak wyrażę się, na pysk. Bywa tak, że ktoś przyjedzie gdzieś z zewnątrz z Polski i z nami na chwilę stanie. On widzi nasze to zaangażowanie. Tu jest grupa tych ludzi, których nazywam swoimi ludźmi. Tylko dlatego, że my cały czas ze sobą przebywamy. Ja ich nigdy w życiu na oczy wcześniej nie widziałem, a teraz dla mnie są braćmi i siostrami. I tak chciałbym was wszystkich traktować, jako braci i siostry w jednej uczciwej sprawie. Nasza wspólna Polska. Słuchajcie, my jesteśmy straż nad Odrą. Trzymamy straż nad Odrą. Możecie się dołączać, możecie przyjeżdżać, nie musicie się formalizować do nas tam i tak dalej. Natomiast wspierajcie nas i bądźcie z nami. I każda chwila z nami spędzona, zobaczycie, że będzie was budować jako Polaków i będzie budować waszą osobowość jako ludzi, którzy są scaleni. I tyle. Taka jest prawda. Słuchajcie, my nie zbieramy pieniędzy, potrzebujemy ludzi. Natomiast ktoś jak zbiera pieniądze, czy jakieś organizacje zbierają pieniądze, to niech nas po prostu wspomogą. My nie potrzebujemy żadnych rzeczy oprócz może kwestii technicznych, jedzenia, no i tego waszego wsparcia. Chciałbym, że każdy tutaj, kto stoi, przekazał przynajmniej swojej rodzinie, najbliższym i tak dalej, dlaczego to robimy. My nie jesteśmy przeciwni, przeciwni y, ludziom. Jesteśmy chrześcijanami. Większość z was jest katolikami. Ja jestem osobą duchowną, y, chrześcijańską i marzyłbym sobie o tym swoim, naszym wspaniałym świecie, gdzie wychodzimy, gdzie place zabaw są bezpieczne, gdzie szkoły są bezpieczne i gdzie ludzie są uśmiechnięci, życzliwi i jedyną kwestią e, jest taka, żeby wyjść z domu i pójść do tych ludzi, a nie wyjść z domu i bać się każdej minuty przebywać na własnych ulicach. To są nasze ulice, nasze domy, nasza ziemia, nasze niebo, nasze słońce i nasze gwiazdy. Czołem Wielkiej Polsce! Kocham was i zapraszam was na granicę. Dziękuję bardzo.
Tak jak tutaj kolega powiedział, yy, wsparcie na granicy zawsze się przyda, ale tak jak my działamy już od tamtego roku, działamy w miastach, yy, tworzymy oddziały, grupy, ponieważ są yy, miejsca, tak jak u nas yy, w okolicy, że na jednym domu mieszka pięćdziesiąt czterdzieści Kolumbijczyków, samych młodych facetów, a wioska powiedzmy liczy sto dwadzieścia sto trzydzieści osób i oni wrzucają na jedną chatę tam czterdzieści pięćdziesiąt osób z obcych krajów.
Także tworzymy też oddziały w miastach, w, mniejszy, w mniejszych wioskach. Jeździmy, my u nas robimy tak, że patrzymy, gdzie oni mieszkają, jakimi samochodami jeżdżą, robimy zdjęcia telefonami, żeby się wszystko o nich wiedzieli, żeby oni nie czuli się tutaj swobodnie. Bo tak jak w Niemczech, oni chcą, żeby Niemiec czuł się zagrożony, tak w Polsce będzie odwrotnie. Nie my będziemy czuli się zagrożeni, tylko niech oni czują się zagrożeni. Będziemy... Powinniśmy też zrobić w ten sposób, że manifestacje robić pod ośrodkami dla imigrantów. I tam jest, będzie taka potrzeba robić dyżury po dwadzieścia cztery godziny, bo oglądałem filmik, gdzie się dwie kobiety wypowiadały, które pracowały w takim ośrodku, że oni w nocy wychodzą, przychodzą rano i mają pełno różnych rzeczy na sprzedaż. No to wiadomo, po co oni chodzą po nocach, nie? A, a nasi ludzie się ich po prostu boją, bo dobrze, my możemy trenować sztuki walki, możemy umieć się bić, walczyć i tak dalej, ale jeżeli ktoś ci wylatuje z nożem i jest ich dużo i oni nie mają skrupułów cię zabić, no to, no to nie mamy żadnych szans. Więc my, nie, jedyna szansa to jest zjednoczenie się i pilnowanie jeden drugiego, bo y, różnica jest taka między nami a nimi, że oni wszyscy, oni za sobą idą, a u nas jest za dużo podziałów. A ja nie pójdę za nim, bo on jest z P O albo z PiSu. A ja mam w dupie PiS i P O, tylko idę za Polakiem, za rodakiem. Dziękuję.
Słuchajcie, Polska to jest nasz dom. Mamy prawo, mamy obowiązek jej bronić. Nie pozwólmy, by granice naszego państwa były dziurawe, a decyzje zapadały ponad głowami obywateli.